Teraz jesteśmy w drodze do polskiej restauracji. Dlaczego do polskiej? Ponieważ w Holandii nie ma holenderskich restauracji. Zabierzemy Was do restauracji mojej przyjaciółki Asi.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień
Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć kochana.
dobry, witam serdecznie.
Ja dzisiaj dla Was nie będę gotować. Zostawiam to w ich rękach.
Z tego co wiem, to ty nie lubisz gotować, ale on lubi gotować, więc ja dzisiaj gotuję polskie, a ty holenderskie. A co tam masz w tej torbie za zakupy dla mnie?
Kapusta i kielbasa.
Super, zapraszam. Poznałam Monikę 6-7 lat temu może. Obie startowałyśmy w konkursie Polaka Roku i obie znajdowałyśmy się w finale w kategorii Młody Polak Sukcesu i Monika wtedy wygrała, a ja zajęłam drugie miejsce.
Kiedy zaczniesz gotować, powiedz mi, czego potrzebujesz, a ja ci to przyniosę. Ty jesteś holenderskim kucharzem, a ja twoją pomocą. Tak, to ty jesteś moim kucharzem. Dobrze, więc stamppot, hutspot, stamppot z kapustą kiszoną, hutspot i stamppot z endywią i rukolą. Dobrze.
Do tej pory takie sytuacje nie miały miejsca. Gotowaliśmy dla was tylko polskie jedzenie. Ze względu na Monikę i gości z Polski zaprosiliśmy Holendra, który będzie dla nas przygotowywał tradycyjne holenderskie jedzenie, czyli stamppot. Ja będę przygotowywała polskie jedzenie, a jakie to będzie jedzenie, zobaczycie wkrótce.
Mój mąż jest fanem gotowania, to jego pasja, jego hobby. 2 lata temu miał swoją restaurację i 3 tygodnie przed koroną, sytuacją, jaka nas spotkała, sprzedał restaurację. W większości gotuje to, na co ma ochotę. Od surinamskiej kuchni po indonezyjską.
W restauracji czuję się jak w domu. Miałem swoją przez 1,5 roku. Chętnie gotuję, ponieważ sprawia mi to przyjemność. Wiadomo, każda kuchnia jest inna, ale zasada jest taka sama.
Jak przychodzą tutaj Holendrzy, to zazwyczaj im bardzo, bardzo smakuje. Zdarzają się sytuacje, że są zaskoczeni smakami, szczególnie jeśli chodzi o takie bardzo wyraziste smaki typu żurek czy pierogi. Natomiast większość z nich jest zafascynowana sposobem podania, ilością, no i ilością użytych przypraw, bo jednak nasza kuchnia jest bardzo wyrazista i używamy do niej przeróżnych przypraw, czosnków, cebuli itd. Kuchnia holenderska jest bardziej stonowana niż kuchnia polska.
To jest bardzo popularne, prawda? Tak. Dlaczego Holendrzy robią to hehe? Nie wiem. Ładna pogoda, nie? Hehe. To jest takie prawdziwe, holenderskie. No tak, w sumie faktycznie. Wy tak nie robicie, prawda? Mamy też takie słowo gezellig. Tak. Jak jest gezellig po polsku? Nie ma takiego słowa. Nie ma? Dziwne, prawda? Tak.
Ja.